Witam was w kolejnym mocnym odcinku. Dzięki. Witam was w innym formacie. Jak widzicie, mamy tutaj Hogwart. Jak po miniaturce mogliście widzieć, będzie to bingo z tym oto panem.
No,
No i to jest bardzo ekscytująca rozgrywka, ponieważ gramy o sto złotych. No i teraz wam wytłumaczę zasady. Zasady. Nie można niszczyć bloków. Można brać tylko jeden ten sam przedmiot do ekwipunku i kto pierwszy zdobędzie wszystkie itemy, ten wygrywa. A zielona wełna wskazuje dobrą drogę, więc czas start. Dobra, więc zielona wełna to dobra droga. O, on już gdzieś idzie indziej, dobra, dobra.
hej.
Ja idę od razu do środka.
No bo jest zielone.
Ja idę od razu do środka, bo nie ma co tutaj czekać. Te, te wszystkie skrzynki przygotowywał nam ktoś inny, więc, więc fajnie. Tutaj na pewno będzie jakaś skrzynka.
No.
Musi tutaj być. To jest ta wielka sala, co tutaj mieli te obiady i wszystko. A ty, Piotrek, oglądałeś Harry'ego Pottera?
No, ty, no tylko pierwszą część.
Pierwszą część tylko. No to nie, to, w, to z pierwszej części powinieneś co nieco wiedzieć, nie? O, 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 mam skrzynkę, mam skrzynkę i mam różdżkę Harry'ego, git.
W miarę.
Pierwszym moim itemem, który znalazłem, była różdżka Harry'ego. Ale zobaczmy, co tam u Piotrka.
Ja mam już dwa.
Masz dwa? No nie, przegrywam. O kurde, tutaj coś jest. Tu jest jakieś zejście do lochów. O, ej, diamenty. Dobra, nie, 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 tutaj nie ma żadnej zielonej wełny. O, e, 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 widziałem coś, widziałem. O, tu, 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 tu. Różdżka Harry'ego druga.
Ja też mam wełnę zieloną.
Kurde, druga różdżka Harry'ego, no nie, nie mogę tak.
A gdzie jest?
A nie, a nie powiem ci, hopie, nie powiem. Dobra, idziemy. O, skrzynka, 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 skrzynka.
Właśnie wiem.
Dobra, git. Co to jest? Mie miecz Gryffindoru, miecz Gryffindoru, mam już dwa.
Tam to jest.
A tak na chwilę obecną prezentuje się moje i Piotrka bingo. O, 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 widzę, widzę zieloną wełnę, dobra, git, git, git. Tutaj mamy zieloną wełnę kolejną. O, dobra, git, zielona weł- wełna kolejna.
Ja nie mam żadnej skrzynki. Nie rozumiem czemu tak.
O, skrzynka. Strzałę mam, dobra, mam już trzy. Tam jest kolejna zielona we- Ile tych zielonych wełn tu jest? Dobra, git. Gdzie iść najpierw, gdzie iść najpierw? Pójdźmy w dół. O nie, widzę twój nick. Dobra, to ja idę do góry.
Ja nie wiem, gdzie iść.
A tutaj raczej nic nie będzie. Słuchajcie, ta mapka jest taka duża, że my się serio możemy tutaj zgubić nieraz. O, dobra, tam jest.
Jest bardzo dużo.
O, o, tutaj jest. Dobra, ale najpierw pójdziemy tam.
Nie ma żadnej skrzynek. Mówię szybko.
Stary, tu jest naprawdę mega dużo z tych skrzynek. O, tu jest ta... Kurde, łazienka? Co to było? Łazienka? Ja nie wiem. To jest jakaś skrzynka?
Nie ma skrzynki.
O, skrzynka! Mam latającą świeczkę. Kurde, jakie te lochy są długie.
O, skrzynka, tylko że to ktoś już chyba wziął mi stąd.
Ciekawe kto... O, dobra.
Ech, jest pusta wełna.
Cieka ciekawe kto.
W sensie jest pusta skrzynka.
Ciekawe kto. Ej, tu nie... What? Nie ma tu skrzynki, dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej, nie ma się co zatrzymywać.
Jezus, ogromny to jest.
No mówię ci, ta mapka jest taka duża. A wy oczywiście będziecie mieć link do tej mapki w opisie. Pójdziemy w, w dół bardziej. O, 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 zielona wełna, zielona wełna, fajnie, fajnie. Dwie zielone wełny.
Hmm.
Dobra, to teraz tylko muszę wybrać dobry wybór. Znaczy dobrą drogę. Pójdźmy tymi schodami.
I tymi schodami raczej wyjdziemy tam na dół, gdzie patrzyłem przez okno przed chwilą.
Bo widzę twój nick.
Super.
Więc będę iść za tobą.
No nie idź za mną, ty.
O, zielona wełna.
Yy, zielona wełna, dobra. O, jestem na jakimś dworze. Fajny. O, skrzynka. Mikstura Severusa. O, git. O, kolejna zielona wełna, dobra. Idziemy tam. O, skrzynka na moście. Książki Harry'ego. Mam, mam książki Harry'ego, dobra, mam już sześć rzeczy.
No chyba żart, ja mam dwie.
Je- Serio? A co masz? Jakie masz itemki?
Mam miecz Gryffindoru i mam biurko Dumbledora.
O, to git, ej, git. Dobra, my idziemy tutaj za tą zieloną wełną na jakąś górę ogromną.
No nie wiem, czy to taki. Czego to do? No, zielona wełna, zielona wełna.
O, dobra, ma, mam skrzynkę. Lataj, no nie! Ja już to mam. Dobra, ja nie zbieram, bo już to mam.
O, widzę ciebie!
O, ja ciebie też, elo.
To ja tam pójdę. Albo w sumie nie, pójdę na dół, żeby ci to wziąć.
Se idź. Zostaw to, zostaw to. O, tam jest domek tego, Hagrida. O lol.
No i już jest moja.
Ale fajnie.
I moja.
Pamiętaj, że możemy brać tylko jedną tą samą rzecz.
Kurde. Właśnie wiem! Tylko że tutaj nie ma dwóch rzeczy.
Ale mega mocne.
Była tylko... Była tylko jedna.
O, różdżka. No nie, mam już to. A tu coś jest? Nie ma.
Masz już to! Serio?
Nie, no ja mam różdżkę Harry'ego już.
Też to mam! Więc co tak dużo jest?
To są losowo porozmieszczane itemki, więc wracamy. No ja mniej więcej se ogarniam tak jak myślę, gdzie byłem. Bo ja też na sto procent nie wiem, gdzie, gdzie byłem. Dobra, więc my pójdziemy tam na dół, bo wcześniej poszedłem do góry.
Ile ty masz tych skrzynek, chłopie? O, o, no pusta skrzynka.
O, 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 tu jest jakaś wełna. Co tu jest za sala? Jest skrzynka pusta. Mam, mam, mam kolejne, mam cel.
O, o,
A tu co jest? Tutaj jest to samo.
o, o!
Co ty, co ty zdobyłeś?
Ale, ale ręka niewidka.
Tu są jakieś drzwi, nic nie ma, dzięki. Idziemy ta- A kurde, ja tego nie zauważyłem, tego wielkiego, zwisającego zielonego. No, dobra, tutaj pójdziemy. I idę jakąś ścieżką poboczną. O, tam w ogóle jest chyba ten las taki.
I to było bardzo dużo.
O kurde. Ale mocne wspomnienia z Harry'ego Pottera. Aż po tym filmie sobie pójdę obejrzeć Harry'ego, nie? Dobra, tu jest jakiś kościół? Co to jest? O, o, skrzynka! Kurde, pusta. A tutaj co jest? Pusta, co ty wziąłeś stąd?
O, mam cel, czyli mam już szóstą rzecz.
No nie, ja mam siedem. No nie, ja to zaraz przegram. Tutaj byłem. Idziemy do góry. A to są te schody. <gasps> Mam, mam, mam coś.
Dobrze idę.
Ogień, mam ogień. Dobra, mam ósmą rzecz. Dobra. O, ko mam skrzynka. Kość, kości mam, dobra. Mam dziewięć rzeczy, mam, mam dziewięć rzeczy.
Ja cię.
Ale chłopie, ale to był fart.
Ty masz szczęście.
Gdzie, gdzie ja jestem? Ej, dobra, stąd mógłbym polecieć pelerynką już gdzieś, nie? O, na przykład tam. O, bo tu...
To wziąłeś.
Do... Dobra, ja muszę znaleźć, chłopie, pelerynkę szybko. O, skrzynka.
To wziąłeś.
Mam już to, kurde, pojedynczy. Mam dzwon! Dobra, mam dzwon. Mam, mam, mam dziesiątą rzecz.
Serio.
Dobra, a może tutaj coś będzie?
Dużo bardzo.
Kurde, to tutaj też jest dzwon. Pomożemy Piotrkowi, zostawimy drzwi otwarte.
O, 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 o. Dobra, mam już to. Dobra, mam kolejne. Zielone światełko w tunelu. Ale most. Ale... Ej, epickie. Ale to wygląda mocno. Tam jest zielona wełna, a tutaj też coś jest. Tiara przydziału, proszę państwa. Tiara przydziału, mocne. Pięć rzeczy nam brakuje, więc myślę, że pójdzie całkiem już z górki.
Mam, strze- mam strzałę.
Trzeba masz, czyli masz siedem rzeczy już.
Czyli siódmy przedmiot. O, mam dwunastą rzecz.
Dwunastą!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, nie. Jednak jedenaście.
Aha, kurde, dobra, to mamy tyle samo rzeczy. No nie! Co to jest? Pióro, mam. M- mam gęsie pióro. Jest.
Mam też je.
Masz już je?
No.
Kurde.
Ogień mam, ogień mam.
Ogień się pali. A ja też już go mam.
Tutaj nic.
O! Skrzynka! Skrzynka jakaś. Git. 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 Co to jest?
Ale...
Nasiona! Mam nasiona! Ma...
Kości, kości mam, kości mam.
Mam trzynaście rzeczy. Mam trzynaście rzeczy.
Ja też, ja też mam.
No nie. Jestem za ścianą koło ciebie. Widzę cię. Dobra, to ja pójdę w drugą stronę.
O, tepło mnie gdzieś.
Co się stało?
Tepło mnie.
A co ty zrobiłeś?
E, klikłem przycisk.
Jaki przycisk?
Nie wiem.
A gdzie ty jesteś?
Ej, bo ja latam! Chłopie!
Co? Mam coś? Dobra. Co jest? Co ty zespawnowałeś?
Ej! A, to przez ten przycisk tutaj.
Ile nie...
Aha, to jest parkour!
Gdzie ty jesteś?
Rozumiem.
Ja chcę zobaczyć to na...
No serio, przysie przysięgam.
Ja, ja chcę zobaczyć to nagranie, nie? Serio. Nie, dobra.
No nie no.
Może tutaj gdzieś wyjdziemy? O, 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 chyba...
No co jest? Nie mogę wskoczyć.
On, Piotrek w ogóle robi jakiś parkour, nie?
O, skoczyłem.
Zamiast szukać i rzeczy.
Mam, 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 dźwignię mam. Ogień jakiś.
Widzę cię.
Szachy mam! Te szachy, wiesz, jak były te ludzkie szachy, nie?
Co masz? No.
No to ja to mam.
Ile mam zielonego? Dobra, dobra, dobra. Najpierw pójdziemy tutaj. Na spokojnie. No nie. Nie, dobra, dobra, dobra. Tutaj pójdziemy na końcu, bo jest jakiś korytarz. Najpierw pójdziemy tutaj, na dwór. Tam też widzę zielone, widziałem. O, skrzynka, skrzynka, skrzynka.
Po co?
Mam! Ma, m, mam złoty znicz.
Po co?
Mam, tu jest. Mam skrzynkę, mam skrzynkę. Kurde, to samo. To my pójdziemy teraz tutaj.
No wróciłem. O tej chłopie, serio, to jest przejście do tego specjalne.
Aha, no to nieźle. O, dobra, zielone.
Przysięgam.
Tam jest kolej.
I do, no i właśnie do tego jest, jest, no jest, jest zielona wełna.
Dobra. Skrzynka! Skrzynka! Kurde, mam już to.
Prowadzi.
Mam tiarę przydziału.
No ja, ja tego nie mam, więc mogłeś mi dać.
Chciałbym coś... Chciałbym... To mogłeś iść za mną. Tutaj mnie prowadzą bloki gdzieś. Nie wiem, gdzie ja idę. Jestem chyba poza murami w ogóle Hogwartu. Więc pozdrawiam. Kurde, nie wiem, czy tracić tyle czasu i tam iść. O, co to jest? Co to jest za te... Co to jest za tekstura?
Mam coś.
Mo- Ej, nie. Nie, to jest za mocne. Dobra. Ej, ale mocno, ale mocno to wygląda w ogóle. Nice. Dobra.
Skrzynka.
To jest chyba wejście.
Cel. Cel już mam.
Dobra.
A ty masz cel?
Czyli ile masz rzeczy?
Eee, za chwilę ci powiem.
Ja mam czternaście, jak coś. Ej.
Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzynaście.
O, skrzynka. trzynaście, kurczę. No nie, to też już mam. No nie, dobra, wracamy.
Tutaj byłem.
Wracamy, wracamy, wracamy.
Szukamy skrzynek, proszę państwa. Skrzynka. Złoty znicz. O, siema.
Idź tam jak chcesz. Idź, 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 nara. Nara. No nie, no nie, ja, no nie. Myślałem, że serio tam pójdziesz. Dobra. O, zielone.
No idź, idź, idź.
Co tu jest? Harms, dobra, tutaj coś jest. Je, jest. Skrzynka? Nie ma nic, kurde, byłeś tu. O, jakieś schody.
Jak na razie.
Ej, dobra, ja tutaj nie byłem, dobra. I, idę do góry. O, zielone, zielone, tak, tak. Co to jest? Skrzynka, skrzynka. Nic nie ma. Skrzynka. Mikstura. Mam już ją, no nie.
Latające świeczki.
O. Zielone. O kurde, i teraz gdzie iść? Idziemy tutaj, nie. Idziemy tam. Kurczę, kurczę. Nie, bo tutaj, tutaj byłem, to jest ten most. O, o, co to jest? Co to są? Jakieś ogrody takie. A, a to są też szklarnie takie białe, fajne.
Ale tam nie ma tych skrzydeł wcale.
No przyspieszyłem cię, idź.
Nie chcę tam iść.
No ja też nie chcę. Czy to byłoby oszustwo, gdybym zrobił tak? Dobra, wejdźmy sobie tak.
A.
To raczej nie jest oszustwo. Przynajmniej ja bym tak tego nie nazwał. To jest po prostu błąd mapy. Sobie przejdziemy przez te szklarnie.
Sebastianie.
Idziemy do... O, tam już widzę skrzynkę, dobra. Mikstura, no nie. O, tutaj mnie jeszcze nie było. Dobra, fajnie. O, zielone, zielone. Git. Yy, no i gdzie iść? O kurde. Dobra, mam, mam coś, mam coś. Mam wielkie zielone coś. Skrzynka, dobra. Co to jest? Elytra, mam! O, ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz. O, o, skrzynka, skrzynka.
To muszę sprawdzić.
Kości. No nie. Kolejna skrzynka, dobra, jest, jest nadzieja, jest nadzieja. Strzała, no nie. O, zielone.
Te same schody są tutaj, nie?
Zielone. Tu nie ma żadnej skrzynki. Dobra, gdzieś pomiędzy obrazami na pewno będzie wejście jakieś. Na sto procent.
Nie ma właśnie. Nie ma. Serio ci mówię.
Nie ma, mówisz?
Serio ci mówię.
No ale ja se wolę sprawdzić. O, <laughs> nie ma. Nie ma. Dobra, gdzie ja idę?
A co było?
Gdzie, no? Gdzie ja idę?
A, aha.
Jestem gdzieś. Gdzie? Co to jest? Mam, mam gęsie pióro, no nie. Zielone, kolejne. Dobra. Najpierw pójdziemy tam. I tutaj zaraz przyjdziemy. Dobra. Idziemy, idziemy tam, bo tam jest zielone.
Nie wiem, czy ja tutaj byłem, czy tutaj nie byłem, ja nie pamiętam.
Fajnie robisz.
No i wtedy już wiedziałem, że to jest mój koniec, że przegrałem tą grę. No i po krótkiej przerwie Piotrek powiedział mi takie słowa.
Mam dzwon!
A chwilę później to.
Na pewno mam! Serio!
Masz nasiona?
Chyba mam.
Masz nasiona?
Wszystko mam. szesnaście.
Ja ci tutaj daję skrzynkę i włóż mi proszę wszystkie itemki, które zebrałeś. Mikstura Severusa jest. Cel jest. Miecz Gryffindoru jest, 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 jest i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, co ci powiem? Gratulacje. Gratulacje.
A, bo ja ciebie bić nie mogę.
Gratulacje, bo właśnie zarobiłeś sobie sto złotych. A, a ja was żegnam, widzowie. Myślę, że taki format odcinka też wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczka w górę by się należała. No i jakiś fajny komentarz. No, to trzymajcie się. Cześć.